Perform at Your Peak, Norik Koczarian, podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, Ty, tu i teraz. Hej, witam Cię bardzo serdecznie na moim podcaście Perform at Your Peak, gdzie odkrywamy tajemnice, świętujemy triumfy i badamy niuanse w zakresie treningu mentalnego, mentalu, mindsetu, psychologii sportu. Jestem Twoim gospodarzem, nazywam się Norik Koczarian i dzisiaj mam dla Ciebie naprawdę wciągający odcinek. Dziś zagłębimy się w temat wątpliwości i wejdziemy z fascynującymi spostrzeżeniami omawiającymi dogłębnie aspekt tego właśnie tematu. Budowanie silniejszej wersji samego siebie, rozwoju, ale także zabawne historie, kiedy mam ze sobą gościa i skłaniającymi do myślenia dyskusjami są częścią właśnie tego podcastu. Jestem Twoim gospodarzem. Nazywam się Norik Koczarian i w każdym odcinku zagłębię siłę umysłu pod każdym kątem, odkrywając tajniki wydobywania swojego potencjału i niezliczone historie, które sprawią, że jest on tak wciągający. Zatem słuchaj, weź słuchawki, usiądź wygodnie i wyrusz w tę podróż razem ze mną. W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w sedno wątpliwości, radzenia sobie z nimi, ale także zrozumienia, dlaczego mogą się pojawiać. Zasady, które stosują najlepsi, najwybitniejsi, podkreślając, że nie są one łatwe, ale na pewno upraszczają naszą karierę i potrafią wznieść nas na szczyt. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły, chcę poświęcić chwilę, aby wyrazić moją wdzięczność Wam wszystkim, słuchaczom, za Wasze wsparcie, entuzjazm, które mnie inspirują do ciągłego przesuwania granic, eksploracji i opowiadania historii, za co naprawdę jestem wdzięczny. Poprzedni sezon naprawdę poruszył wiele osób, wielokrotnie usłyszałem niesamowite historie, niesamowite doświadczenia z nim, ale także bardzo mnie to zaskoczyło, jak fantastycznie go przyjęliście. Zatem bez zbędnych ceregieli wyruszamy w tę wciągającą podróż do świata wątpliwości i radzenia sobie z nimi. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i przygotuj się na oświecenie, dawkę wiedzy, a może nawet zaskoczenie tym, co cię czeka. Witam w Perform at Your Peak, podcast specjalnie dla ciebie, ty, tu i teraz. Zaczynamy! Wątpliwości. Czym one tak naprawdę są? Wątpliwości są czymś, czego tak naprawdę nigdy się nie pozbędziemy. Jest wiele czynników, które są źródłami wątpliwości. Między innymi środowisko, które nas otacza lub którym się otaczałeś. Niska samoocena, brak budowania i pracy nad samoświadomością, nieradzenie sobie z potknięciami, dążenie do perfekcji.
Mógłbym wymienić wiele jeszcze i wiele innych takich aspektów, które mogą mieć wpływ. Ale warto zapamiętać, że nikt nie jest odporny na wątpliwości całkowicie. Powód? Bardzo prosty. Strach. Strach przed poznaniem prawdziwego ja. Jak radzić sobie jednak z nimi? Jak uporać się w pewnych sytuacjach, w większości sytuacji, z tymi właśnie wątpliwościami? Dziś omówię z Tobą kilka kroków. Kroków, które mogą przyczynić się do tego, że jeszcze bardziej zrozumiesz nie tylko powstawanie, ale też wyłapiesz moment, w którym one już zaczynają przejmować kontrolę i obrócisz to, że Ty zainicjujesz to swoją kontrolą. Pierwszy krok. Identyfikacja. Identyfikuj ograniczające Cię wątpliwości. Pamiętaj, jest taki moment, kiedy albo polecisz z natłokiem tych myśli, bo musimy zwrócić uwagę, że wątpliwości są tworzone, kiedy mamy mnóstwo myśli kotłujących się w naszej głowie i to, co jest najważniejsze, w pewnym momencie po prostu zidentyfikujesz to, co tworzy największy zamęt. Numer 2. Popraw. Popraw komunikację wewnętrzną. Ten tak zwany self-talk. Dlaczego to jest ważne? Wątpliwości, myśli, komunikacja, wszystko to się dzieje w twojej głowie. Wtedy zaczynamy niepotrzebną dyskusję. Często <laughs> uśmiecham się bardziej niż śmieję. Mówimy sobie rzeczy, których w normalnych sytuacjach nigdy byśmy sobie nie powiedzieli, a na dodatek, kiedy usłyszymy to od kogoś innego, potrafimy się bardzo mocno rozzłościć. Więc zwróć uwagę na jedną bardzo istotną rzecz. Dlaczego w takim razie w ramach wątpliwości jesteś w stanie mówić do siebie rzeczy, które są totalnie nieadekwatne? I teraz warto zrozumieć, że ten self-talk odgrywa istotną rolę, więc zamiast kumulować i napędzać się i jeszcze bardziej nawijać na tak zwany widelec, po prostu popraw jakość komunikacji wewnętrznej. Teraz tak, zanim przejdę do dalszych kroków, warto zrozumieć, że żeby pokonać w pewnym sensie zwątpienie w siebie, warto zrozumieć, że zwątpienie jest ściśle związane z poczuciem własnej wartości. Według Schiraldi nasze poczucie własnej wartości jest zbudowane na trzech elementach budulcowych. Pierwsze, bezwarunkowe poczucie własnej wartości. Poczucie, że nasza wartość nie zwiększa ani nie zmniejsza żaden czynnik zewnętrzny.
Takie jak sposób, w jaki ludzie nas traktują, nasze decyzje lub ilość pieniędzy, które zarabiamy. Numer 2. Bezwarunkowa miłość. Trwała miłość od nas samych i innych. Wzrost jako 3. Rozwijanie pożądanych cech osobistych, podejmowanie dobrych decyzji i budowanie naszych mocnych stron. Te trzy rzeczy, te trzy elementy bardzo istotnie wpływają na budowanie poczucia naszej wartości, które są między innymi tymi elementami, które pomagają w tym, żeby zrozumieć, jak szybko potrafimy wstrzymać pewnego rodzaju proces budowania i rozwijania wątpliwości. Przejdźmy jednak do tego, co jest istotą dzisiejszego podcastu, czyli rozumienie kroków, które pomogą Wam uporać się z tymi wątpliwościami jak najskuteczniej tylko się da. Wcześniej wspomnieliśmy o identyfikacji, czyli identyfikowaniu ograniczającej Cię wątpliwości. Następnie przeszliśmy do drugiego kroku, czyli poprawienie. Poprawienie komunikacji wewnętrznej, czyli tak jak to nazwaliśmy self-talku. Krok numer 3. Skup się. Skup się na pragnieniu. Pamiętaj, że wątpliwość najczęściej pojawia się w momencie, kiedy realizujesz jakieś zadanie, które jest bezpośrednio związane z Twoim celem. Twój cel zawiera się w pragnieniu. Twoje pragnienie odkrywane jest poprzez to, że realizujesz je wobec swojego dlaczego. Jest to spójne uczucie, które jest zawarte w tobie i tak naprawdę napędza twój charakter. Wszystko, co uznasz za pragnienie, przekracza granice niemożliwego. Zamieniając chcę w pragnienie, decydujesz się przestać ścigać swoje zachcianki i skupiasz się na tym, co ma wartości, znaczenie i charakter. Jeden z cytatów, który świetnie to opisuje: kiedy pragnienie rodzi w tobie siły wiodące cię do zwycięstwa, nie możesz przegrać. Zwycięstwo masz zapewnione. Jest to cytat Napoleona Hilla. I teraz pytanie do ciebie. Czego ty pragniesz? W tym odcinku drugiego sezonu podcastu Perform at Your Peak z tym właśnie pytaniem chciałbym cię zostawić. I mam nadzieję, że będziesz w stanie albo napisać mi w komentarzu, skontaktować się ze mną, napisać mi wiadomość, ale dogłębnie przeanalizować to, czego pragniesz tak naprawdę w tym danym momencie od siebie, w swoim życiu, w swojej karierze, w tym wszystkim, co robisz. Wierzę w ciebie bardzo mocno. Do usłyszenia już na kolejnym podcaście, w kolejnym odcinku. Tym razem zobaczysz mnie z moim gościem. Do usłyszenia.
Perform at Your Peak, Norik Koczarian, podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, Ty, tu i teraz.